Przed losowaniem nie chciałem, żeby Legia wylosowała drużynę, która prezentuje bardzo techniczny futbol i zaawansowany przede wszystkim, jeśli chodzi o taktykę. I prawdę mówiąc, wymieniałem dwie federacje, których nie chciałem trafić, hiszpańską i portugalską. Niestety wczoraj nawet, już wracając po meczu z Hapoelem Tel Awiw, od 3 dni, nie wiem dlaczego, myślałem, że będziemy jechać do Lizbony. No i niestety dzisiaj to się spełniło. Nie jestem zadowolony z losowania, bo od strony sportowej to jest niezwykle trudny przeciwnik. To jest przeciwnik, który, no, te same liczby, tak? Wartość jego zespołu to jest ponad 120 milionów euro. Oni zrobili największą ilość transferów w swojej historii w ostatnim sezonie. 32 miliony euro. To jest zespół, który właśnie w tej chwili być może buduje potęgę Ligi Portugalskiej. No my rzeczywiście trudno nam się z takim zespołem mierzyć. No niemniej oczywiście jest to bardzo atrakcyjny przeciwnik marketingowo, tak? No, myślę, że z przyjemnością mieszkańcy Warszawy i nie tylko Warszawy 16 lutego przyjdą na stadion zobaczyć, jak się zmierzymy z tym zespołem.
Jakieś wzmocnienia przed tym rywalem?
Trudno mi powiedzieć. To będzie zależało od tego, w jaki sposób środki, które klub zarabia, będą przeznaczone na raz transfery, drugi raz na wynagrodzenia piłkarzy. Takie decyzje powinny zapaść w najbliższym właściwie tygodniu, czyli do końca roku na pewno.